Siema wszystkim. O, elo. <laughs> Teraz mam taki komunikat. Ja i dawniej Ilamu X Bomba gramy w ogóle na innym serwerze.
A.
O, siema, siema. Teraz ma nick Fleece. Oczywiście, a ja mam teraz nick Shitmax, jakby co. No i w ogóle gramy na innym serwerze, ponieważ tamten serwer to drożyzna, dziadostwo, no i w ogóle. To jest teraz serwer S5.
Sprzedam konto.
<laughs> Nie handluj kontami, bo bana dostaniesz jeszcze, jak cię ktoś podkabluje.
No to tyle.
No to byłoby na tyle. No i jeszcze sorka, że tak te filmiki nie wychodzą w ogóle prawie teraz, ale naprawdę takie tam pewne problemy są, w ogóle nie ma czasu, ale to się zmieni naprawdę. Jutro to będzie może ichi. No jeszcze starego serwa, albo jeszcze z nowego, nie wiem. Ale na pewno będzie, jak coś na pewno. Tylko nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, ale mam nadzieję, że będzie. No to byłoby na tyle.
To trzymajcie się, ja tu Flizzy.
<laughs> No, dzięki za oglądanie. No i nara.